Sealed Air Cryovac BL120 to w pełni automatyczna ładowarka do tuszek drobiowych, pozwalająca uzyskać wysoką wydajność pakowania z zachowaniem świeżości i jakości produktu.
Благодаря BL120 мы смогли обеспечить гибкость производственного процесса, существенно снизить производственные затраты и повысить уровень гигиены на производстве.
BL120 pomaga w budowaniu wizerunku marki i poprawia bezpieczeństwo żywności i wydajność. Linia pakowania składająca się z trzech maszyn BL120 zapewnia wydajność pakowania do 30 produktów na minutę. Proces, który wcześniej wymagał ręcznej pracy 7 operatorów, jest obecnie obsługiwany przez jednego nadzorującego nawet do 10 maszyn. Dzięki temu dopasowanie wielkości produkcji do zmiennych zamówień napływających codziennie od sieci handlowych nie jest już uzależnione od dostępności operatorów. Automatyzacja poprawia komfort i warunki pracy operatorów. Synchronizacja sterowników na transporterach drobiu umożliwia precyzyjny dobór ładowarki po zważeniu na przenośniku. Tuszki są upuszczane pionowo do rękawa, który można dopasować odpowiednio do wielkości drobiu. Rękaw zapewnia odpowiednie naprowadzenie tuszki do opakowania, które otwiera się dzięki nawiewowi powietrza. Naprowadzenie tuszki do opakowania pozwala na wykorzystanie węższych opakowań i uzyskanie lepszych proporcji produktu do opakowania, zmniejszając koszty o 14%. Luzowanie nóg brojlerów to czynność manualna wymagająca siły operatora. Pneumatyczne urządzenie formuje nogi drobiu i umieszcza tuszkę w opakowaniu, uzyskując zwarty i atrakcyjny kształt i wygląd opakowania. Umieszczony na maszynie sygnalizator trybu pracy pozwala na szybką ocenę stanu maszyny i linii produkcyjnej, a przyjazny interfejs ułatwia nadzór nad procesami na panelu sterowania. Bezpieczeństwo żywności oraz odpowiedni poziom higieny jest zapewniony dzięki eliminacji pracy ręcznej. Zmniejsza to ryzyko skażenia krzyżowego i wydłuża okres przydatności do spożycia dla świeżego drobiu. Maszyna jest wykonana z wysokiej jakości stali nierdzewnej oraz tworzyw dopuszczonych do kontaktu z żywnością, dzięki czemu łatwo ją czyścić i konserwować.
Благодаря BL120 наш продукт hands-free от забоя до стола покупателя. За счет улучшения гигиены и, соответственно, увеличения сроков хранения продукта мы смогли значительно расширить наши рынки сбыта. Благодаря BL120 наш продукт стал более презентабельным для конечного покупателя.
BL120 może pracować bez stałej obsługi operatora, co podnosi efektywność operacyjną i bezpieczeństwo żywności, a przez to buduje wizerunek marki przetwórcy drobiu. Spełniając wysokie standardy jakości przy niskich kosztach eksploatacji, BL120 może zrewolucjonizować rynek drobiu.